Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Spotykamy się z Marcinem po raz kolejny i po raz kolejny będzie temat ziemniaków. Witam Cię, Marcin, cześć, cześć.
Cześć, cześć Rafał, hej.
Marcin Olzacki.
Dzień dobry.
Przede wszystkim musimy zacząć od tego, skąd ziemniaki pochodzą. Bo nie wiem, czy wiesz, że ziemniaki to nie Wielkopolska, <laughs> tylko ziemniaki pochodzą, teraz obecny to jest Boliwia, Ekwador, Peru.
Tak. Jednak nie. Aha.
Do Hiszpanii, za sprawą Hiszpanów zostały przywiezione do Europy, a do Polski dopiero trafiły w momencie wygranej bitwy przez Jana III Sobieskiego.
Tak. Okej. No to co było przed ziemniakami w Polsce?
Kaszę i chleb, tylko to.
No widzisz, nie tylko, nie tylko, bo teraz każdy widzi w sklepach, wraca wielce topinambur.
A co było jeszcze? A, tu nie masz.
Tak, to jest dokładnie. Topinambur był przed ziemniakami, tak? To była taka bulwa używana ala ziemniak. Nie wiedzieliśmy o tym, że będzie ziemniak, no ale sam widzisz, w sklepach teraz jest wszędzie, tak?
Mhm. No teraz jest wielki wielki powrót, tak.
Że on jest zdrowy i tak dalej. Jest to wiadomo słabsze, no, mniej sycące, mniej smaczne i tak dalej.
Ja przyznam, że będąc nastolatkiem uprawiałem już wtedy ogród i topinambur był u mnie uprawiany jako roślina ozdobna. Ona nie jest za bardzo reprezentacyjna, bo to wyrasta na co najmniej 3 metry i dopiero późną jesienią ma takie malutkie żółte kwiatki, tak.
Ale jest wysoka bardzo. Tak, tak, tak. Dokładnie. Kwiatuszki, że tak?
Ale kłącza, tak,
Pod ziemią te kłącza, tak? Bo ona ma kłącza, nie bulwy, tylko kłącza.
kłącza ma podobne troszeczkę do, można porównać do
Tak. Imbiru może nawet.
imbiru, dokładnie tak.
No, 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 dokładnie.
No ale my wracamy do ziemniaków.
Dobra, ziemniaki. No.
<laughs> Więc co dzisiaj nam przygotujesz?
Dzisiaj przygotujemy ziemniaki Hasselback. To są Hasselback ziemniaki, to jest taka skandynawska wersja ziemniaka.
Skandynawska.
Bardzo prosta, bardzo szybka do zrobienia, więc uważam ją za bardzo ciekawą, tak? Wiadomo, no można robić z ziemniaków zawsze to puree, albo takie ziemniaczki, albo je podsmażyć, ewentualnie frytki, ale to jest równie szybkie, a uważam, że nawet szybsze, bo nie trzeba tak długo kontrolować, tylko znowu trzeba będzie się nauczyć trochę kroić.
Tak, tak. Mhm. To no właśnie, pod warunkiem będziemy mogli to zrobić pod warunkiem, że będziemy mieli tak sprawną rękę jak twoja.
<laughs> Dobra.
No ale słuchaj, będziemy się uczyć.
Dobra, tutaj będziemy musieli kroić. Kroimy te ziemniaczki, nakrawamy właściwie do 3/4 głębokości.
Nakrawamy, tak. Mhm.
I robimy to jak najcieniej.
Bo będziemy je w ten sposób wkładać za chwilę do piekarnika. One dosyć długo się robią, dlatego wtedy będziemy mieć czas na to, żeby robić mnóstwo innych rzeczy w domu, a efekt jest no, bardzo smaczny, no i też bardzo efektywnie wizualnie bardzo ładnie wyglądają.
Mhm. Mhm. Mm. Wizualnie, tak. Ja przyznam szczerze, że nie wiedziałem, jak ta potrawa się nazywa, ale moja przyjaciółka to kilkakrotnie robiła.
Okej.
Ja jestem po prostu ignorantem i po prostu ziemniak to ziemniak.
Aha.
<laughs> Bez.
No, a się okazuje, że...
Okazuje się, że ta potrawa ma swoje nazewnictwo odpowiednie.
Tak, tak, tak.
Tak, to bo to jakby cały pis polega na tym, żeby dobrze tego ziemniaka nakroić, prawda?
Tak, tak. No i teraz im cieniej się go zrobi, tym będzie efekt jeszcze lepszy.
Jednak trzeba mieć. Mhm. Mhm.
Można to też potraktować jako, prawda, terapię uspokajającą. Tak?
<laughs> Tak.
Kroimy, kroimy, uczymy się cierpliwości.
Oj, uczymy się cierpliwości, tak. <laughs> Uczymy się cierpliwości. <laughs> No tak.
Chociaż wiesz, no, ogrodnicy muszą mieć w sobie dużo cierpliwości, tak?
A to musisz mieć pokłady do dużej, dużej cierpliwości i trzeba się zawsze uzbroić właśnie w stalowe nerwy, bo inaczej może być trudno, ale to taka piękna, piękna pasja.
Hmm. Aczkolwiek kiedyś mnie zaskoczył Wiesław Legutko, który powiedział mi tak, Marcin, bo on próbował nieraz mojej kuchni, mówi: Marcin, ja cię podziwiam, ile to trzeba mieć cierpliwości do tej kuchni, tak?
Tak? Tak?
Ja tak patrzę na niego i mówię, słuchaj, no ale czy ty do mnie mówisz o cierpliwości?
No, no, od cierpliwości, no.
To ty jako hodowca, tak, czekasz czasami nawet 10 lat, żeby coś wyhodować, a ja no spędzam czasami 2-3 godziny i są efekty i ja jestem cierpliwy, tak?
Hodowca, no. No. Słuchaj, jak widać, każdy ma własną interpretację, ale faktycznie to w ogrodnictwie to jest, trzeba się uzbroić w dużą cierpliwość.
<laughs> Tak.
A tutaj pan Wiesław ma duże osiągnięcia, więc <laughs> jeszcze bardziej chylimy czoło.
Tak, też. No, także wracając do naszych ziemniaczków sztokholmskich, bo to ono ze Sztokholmu przyjechał ten pomysł, ten przepis.
Mhm.
Ziemniaczków nie obieramy, tylko dobrze płuczemy.
Dobrze, dobrze umyte, tak.
Tak, no i co? Teraz bierzemy, wsadzamy je sobie do jakiegoś naczynia żaroodpornego.
Mhm.
Bierzemy oliwę i sobie skrapiamy po prostu oliwą i tak wcieramy ją troszeczkę, żeby się dostała pomiędzy, tak, w te blaszki takie, co zrobiliśmy.
Mhm. Do środka, tak. Jeśli dobrze wiem, to macerowanie?
Tak, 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 no tak, tak, tak.
O.
Pamiętasz, jak robiliśmy jarmuż, tak? To też wtedy tak nacieraliśmy, macerowaliśmy, tak, bardzo dobre nazewnictwo, tak.
Tak, tak, dokładnie tak. Macerowanie, dokładnie tak, bo to jednak trzeba się jakoś fachowym <laughs> nazewnictwem posługiwać.
Tak, tak, tak.
Dobra, jeszcze trochę. Dobra. No dobra, mamy ten tłuszczyk, mamy to.
Mhm.
Bierzemy teraz sól.
A właśnie powiedz proszę, jakie tu przyprawy?
Solimy.
Na razie opieramy się tylko na soli, czy jeszcze dodatkowo później?
Dokładnie. Dodamy jeszcze dwie tylko przyprawy, aczkolwiek można to zrobić w różnych wersjach. Są na przykład szkoły, że tak powiem, takie, że w trakcie pieczenia, 10 minut przed końcem pieczenia, dodajemy do tego na przykład starty ser żółty i na przykład, nie wiem, kawałki boczku czy jakiejś szynki obsypujemy.
Mhm. Mhm. Mhm.
My zrobimy w takiej tradycyjnej wersji, czyli dodamy nawet, o proszę, w łupinkach zwykły czosnek i dodamy do tego jeszcze, gdzieś tu miałem, o.
Podstawowej. Mhm. Czosnek. Mamy tymianek, a zawsze możesz się posiłkować tym za tobą, co tak pięknie ususzony. <laughs>
Tak, a no właśnie, tak, tak. I sypiemy, jeżeli mamy tymianek zielony jeszcze, tak, to będzie jeszcze lepsze.
Tak, tak. Mhm.
Ziemniaki bardzo lubią tymianek, także to tu nie musimy się...
Czyli doskonałe połączenie.
Dobrze. I co? I folia?
A, czyli wszystko zabezpieczamy folią.
Tak, dlatego że dosyć długo to się będzie robiło, w dosyć wysokiej temperaturze, no bo damy tutaj tam 180 stopni i myślę, że to tak, no trzeba raz...
I głównie chodzi o to, żeby po prostu ta para, żeby nie wyschły, tak?
Dokładnie, żeby one się nie spaliły od góry, tak?
Mhm.
Będziemy po prostu raz po raz sobie do nich zaglądać i nakłuwać delikatnie nożem czy widelcem, żeby zobaczyć, czy już są miękkie.
Moja
Także myślę, że tak około 30-40 minut to będzie w piekarniku.
<laughs> mama jak piecze ciasto, to zawsze taką wykałaczką, słuchaj, i po prostu wyciąga i wie, czy jest dobre, czy niedobre.
Tak. No ale to jest najważniejsze, bo to nie chodzi o to, czy ta wykałaczka wchodzi odpowiednio, czy nie.
Tylko ta wilgoć, no nie? Tą wilgoć, no.
Dokładnie, to najlepiej tą wykałaczkę ten i pod nos się przeciąga i wtedy jest aromat.
O, <laughs> jak jest wilgoć, to a, widzisz.
Dokładnie, dokładnie. To idziemy do piekarnika.
Idziemy do piekarnika. No i mamy ziemniaczki gotowe.
Ziemniaczki Hasselback, tak, gotowe.
Gotowe.
Pachną pięknie tymiankiem.
Teraz jeszcze je jakoś okrasisz, tak?
Tak, delikatnie, tak, masełkiem, żeby troszeczkę takiej soczystości nabrały, bo one dosyć długo nam się robiły.
Mhm.
No bo to jednak ani tutaj wody nie ma, ani za bardzo pary jakiejś czy coś, także one się trochę dłużej robią, tak?
Mhm, mhm.
No to jakbyś tak zrobił, pociął je po prostu a la chipsy i wsadził tylko na papier do pieczenia bez oliwy, bez oleju, bez niczego, no to też byś długo czekał, nie?
Dłużej. Mhm. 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 Czyli trzeba się uzbroić w cierpliwość, ale za to jakie efekty, słuchaj.
No to ja tak. Tak. A wiadomo, zawsze masełko do ziemniaczków to jest pycha.
Tak.
Dobra.
A z ogniska ziemniaki takie, pamiętasz?
O to już w ogóle, no to jest rewelacja.
<laughs> To było coś z ogniska takie, ile się czekało, tak, takie spalone, słuchaj, ta skórka.
Ile to się czekało na nie, tak, to nigdy nie było. No.
I jeszcze mało tego, zawsze były tak gorące w środku, że język poparzony, ale to były najlepsze.
Gorąco, tak. Nie, no to były zupełnie inne czasy.
<laughs> To były naprawdę super ziemniaki z ogniska.
Tak.
A teraz ani nie można palić ogniska w ogrodzie, bo straż pożarna przyjedzie, słuchaj.
No, dokładnie, takie czasy ciężkie.
Czyli już nie mamy ziemniaków. Czyli o wiele łatwiej jest przygotować w ten sposób ziemniaki.
Nie? Tak, tak. Dokładnie. O. I teraz możemy jeszcze sobie nawet ten tłuszczyk troszeczkę też zebrać, bo już i masełko nam się tu wytopiło, i ta oliwa, i na pewno troszeczkę ten ziemniak też puścił jakiejś tam wody swoich soków.
No też tak pomyślałem, że tak, że tym pięknie. No i mamy ten jeszcze czosnek, prawda? Ten, który nadał tego charakterystycznego, fajnego smaku.
Tak, no tak, bo tutaj w tym aromacie pływa mi... Tak. Dobra. No to co, próbujemy.
Tymianek. I tymianek. Próbujemy, słuchaj, wiesz co, nawet nie wiem, jak się szczerze mówiąc na to zabrać.
Chyba trzeba zabrać.
Słuchaj. Ja biorę duży kawałek, tylko niech wystygnie. I jak? <laughs>
<laughs>
Słuchaj, bo nie mogę sobie poradzić.
Powiem Ci, że nie wiem, czy mi taka, wiesz, sugestywnie to zadziałało, czy jak, ale właśnie to tak troszeczkę jak z ogniska smakuje, ci powiem.
No pysznie, pysznie, pyszne.
Mhm.
Bardzo dobre.
I gorące.
No <laughs> gorące, gorące, słuchaj.
<laughs>
Dlatego ja tak z brzegu ostrożnie, żeby się nie poparzyć.
Pycha.
Przepraszam, pycha, gorące musiałem. No słuchajcie, jedzenie na wizji wiąże się z tym, że może być wypadek.
Tak.
Słuchaj, no fantastycznie to przyrządziłeś.
Nie? Ciekawe.
Bardzo, bardzo. Więc my tutaj z tego miejsca z Marcinem polecamy uprawę ziemniaków.
Bardzo, tak. Bo to jest fajny, fajny temat. Rzadko, tak, no bo to zawsze się kupuje te ziemniaki, tak, a jak u siebie to w domu, czy nawet na balkonie, na parapecie, tak, no bo są już takie mniejsze pojemniczki, w które można tą hodowlę prowadzić, no zjeść własnego buraka, no buraka, ziemniaka.
No w większości tak, w większości. Tak. Do <laughs> ziemniaka, tak, ziemniaka.
<laughs>
No, mamy mnóstwo odmian, mamy odmiany wczesne, mamy odmiany średnio wczesne, późne. Gatunków jest mnóstwo, odmian jest mnóstwo, więc szczerze zachęcamy do uprawy ziemniaków, a później tworzenia takich kulinarnych odsłon kulinarnych.
Ziemniaków, tak. Dokładnie, różnych odsłon. Dokładnie.
Dziękuję Ci bardzo serdecznie, cześć!
Dzięki. Hej.